Dzień dobry, witam Państwa Bartek Sałusiński. Dzisiaj wydanie specjalne wiadomości poświęcone urodzinom siedemset siedemdziesiątym zabrzańskiej dzielnicy Biskupice. Dziś moimi i Państwa gośćmi będą archeologowie, eksperci i naukowcy. O, już widzę panią Natalię Kotyrbę i Aleksandrę Lemańską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę usiąść. Pani Natalio, to jak było z tymi Biskupicami?
Dawno, dawno temu, właściwie to już siedemset siedemdziesiąt lat temu, w kancelarii księżnej Wioli zanotowano po raz pierwszy nazwę Biskupice. Chodziło o wieś leżącą niedaleko Bytomia.
Mamy materiał inscenizujący to wydarzenie.
My, Wiola, z Bożej łaski księżna Kaliska, zrzekamy się dla wsi pana biskupa wrocławskiego prawa poboru daniny, które wsie rycerskie posiadają, oraz opłat. Odtąd Biskupice płacić nam nie muszą.
Pani Olu, to kiedy rozpoczęło się życie w Biskupicach?
Dawno, dawno temu, ale mniej niż sto lat temu, bo w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku była sobie wydma. Na wydmie był piasek, a przed wydmą od południowej strony płynęła rzeka Kaczawa. Pewnego razu przyjechały wozy, aby wydobywać piasek do celów górniczych. Nagle odkryto ślady bytowania człowieka z epoki kamiennej.
Rozumiem. Podobno przyjechali archeolodzy, znaleziono przedmioty kamienne, umieszczono w Muzeum Krajowym w Bytomiu. Niestety zaginęły podczas pierwszej wojny światowej. Wielka szkoda, ale wiadomo, że były to przedmioty potrzebne na, przy-, no, na potrzebę, y, gospodarki i innych czynności łowieckich.
Nad rzeką Kaczawą, którą my dziś nazywamy Bytomką, żył niegdyś człowiek pierwotny. Żył i dobrze mu tutaj było, bo skoro się nie przeprowadzał, jego dzieci mieszkały tu nadal. Potem ich dzieci, wnuki i prawnuki. I tak aż do średniowiecza.
Pani Olu, a skąd wiemy, że historia Biskupic narodziła się właśnie siedemset siedemdziesiąt lat temu?
Aby uniknąć błędu, już przed laty przyjęto rok tysiąc dwieście czterdziesty trzeci za datę pojawienia się w dokumentach pierwszej, a jednocześnie pewnej informacji o Biskupicach.
Pokażemy Państwu materiał.
piętnaście lat później, trzydziestego listopada, czyli w Andrzejki, w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku, książę Opolski Władysław wspomina, że wieś Biskupice mieści się pod Bytomiem. Dwa tygodnie później wydał specjalny przywilej osadniczy dla Biskupic i Poniszczowic.
Teatr Kalejdoskop z Gimnazjum dwadzieścia przygotował nam inscenizację również tego wydarzenia.
My, Władysław z Bożej łaski, książę opolski, na prośbę miłego ojca Tomasza, biskupa wrocławskiego, nakładamy wszystkim, którzy chcą osiedlać się w Biskupicach, prawo do zwolnienia z wypraw wojennych i od podatków.
Przenieśmy się teraz w wiek szesnasty.
Już przybliżymy Państwu tę historyczną chwilę.
Jak tam wygląda mój stan posiadania? Przynieście mi zaraz rejestr ujazdów. Liber Fundationis Episcopatus Bratislaviensis. W Biskupicach blisko Bytomia jest sześćdziesiąt łanów, z których jedenaście łanów posiada sołtys, pleban dwa, a pozostałe pięćdziesiąt trzy dzielnic.
Jego Ekscelencjo,
Mówże!
pisane zostały opłaty dziesięciny i...
I co?
Mikołaj proboszcz Biskupic nic nie zapłaci.
Co? Wezwać mi go tutaj zaraz.
O, mamy w studiu niespodziewanego gościa. Ktoś nam zrobił miłą niespodziankę.
Na wieki wieków. Kim pan jest?
Jam Jan Długosz, a to mój Liber Beneficiosus Diecesis Cracoviensis.
Chce nam pan kronikarz coś pokazać?
Raczej przeczytać, waszmościu, ale nastawcie uszy. Rok tysiąc czterysta dziewiętnasty. Biskupice to wieś, która posiada kościół parafialny i stanowi własność biskupa wrocławskiego. Są w niej łany kmiece, od których płaci, a kościół i jego pleban posiadają własną rolę i łąkę dla swego użytku.
A co było dalej? Może pora przenieść się w wiek siedemnasty. O ile wiem, pod koniec siedemnastego wieku właścicielką Biskupic była kobieta. Na imię miała Marianna. Pochodziła z Konieckich Biało-Bielsko. Niebawem kolejną została Anna Zuzanna.
W siedemnastym wieku była też wzmiankowana szkoła parafialna w Biskupicach, a w wyniku wizytacji ustalono, że do Komunii Wielkanocnej przystępuje w parafii Jana Chrzciciela dziewięćset osób.
Przenieśmy się teraz w wiek siedemnasty.
Już przybliżymy Państwu tę historyczną chwilę.
Janie! Janie! Janie!
Ciemno wszędzie,
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, czy nam tutaj Jan przybędzie?
Czy tutaj Jan przybędzie?
Magna voce clamo, Ave imperator morituri te salutant.
Przedstaw się nam, duchu.
Jan Dominos Savera.
Tłumacza!
Mówi, że był proboszczem kościoła w Biskupicach. Możemy to sprawdzić w starodruku z drugiego lipca tysiąc czterysta jedenastego roku.
O, to prawie rok po bitwie pod Grunwaldem.
Nulla dies sine linea.
Był pan duch biskupiczaninem?
Castigo.
Nie, ksiądz Jan Mikołaj pochodził z Żarek, nazywanymi wtedy Szarkami. Nie był windykowany, to widocznie płacił.
Tarde venitan, venitentibus ossa.
Żegnam.
A już po reklamie następni goście.
Z tego, co zauważyłam, przedstawił redaktor wiadomości uzyskane z dokumentów archeologów oraz ze zbiorów kustoszy. Na temat czasów nam bliższych mamy znacznie więcej wiadomości.
W połowie osiemnastego wieku pewien pierwszy Żyd postanowił w Biskupicach założyć karczmę z piwem i różnymi innymi napojami wyskokowymi.
Jak to się stało, że Biskupice, mała wioska należąca do biskupów, zmieniły się po latach w ośrodek gospodarczy?
W początkach dziewiętnastego wieku Biskupice słyną już nie tylko z kościoła, ale także szkoły dwuizbowej i trzech młynów wodnych.
Ale niebawem nadeszła fala nieszczęść. Gwałtowne burze, epidemia cholery, pożar kościoła, ocalała tylko dzwonnica. I znowu powódź.
Ale w drugiej połowie dziewiętnastego wieku nadszedł czas ogromnych zmian i przeobrażeń. August Bortniś wydzierżawił od właściciela Biskupic, hrabiego Ballestrema, pola górnicze Gute Hedwig i Bertawunsch.
A Biskupice zamieszkiwało siedemset trzydzieści dziewięć osób, w tym jeden oberżysta, jeden restaurator, dwóch kupców, czterech rzeźników i jeden młynarz.
W tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku budowano szyb Luiza, potem szyb August i uzyskano pierwsze wydobycie tysiąc czterystu osiemdziesięciu sześciu ton w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku.
Osada się rozrastała. W siedem lat po poprzednim spisie w Biskupicach mieszkało już tysiąc sto trzynaście osób, w tym czterdziestu ewangelików i dziesięciu Żydów.
Przepraszam Państwa, ale pora na reklamę. Spotkamy się tuż po przerwie. Już po reklamie. Pani Olu, zatrzymaliśmy się na roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym, kiedy odbył się spis mieszkańców.
W tym też roku Albert Borsig rozpoczął budowę wielkich pieców, stalowni i walcowni blach. A wszystko to tutaj w Biskupicach.
W ciągu czterech lat wyprodukowano milion metrów sześciennych gazu rocznie.
A Biskupice słynęły już z przemysłu. Znajdowały się tu dwie kopalnie węgla kamiennego. Pierwsza Ludwik Glück Griebe, czyli Szczęście Ludwika, druga Berta Jadwiga.
Wybudowano także wspaniałą wieżę ciśnień o mocy trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych i pałac.
Nie zapomnij, że obok kościoła zbudowano szkołę podstawową.
Rok później uruchomiono walcownię i kuźnię, a niebawem i stalownię. Funkcjonowała też linia kolejowa na trasie Bytom-Biskupice-Gliwice.
W hucie uruchomiono także piece martenowskie, a każdy z nich miał pojemność sześciu ton.
No i krzyż przydrożny na rogu Bytomskiej i Trębackiej. Stoi do dzisiaj.
Zuza, opowiem Ci coś i Państwu przed ekranami również. Poziwerek to wzorowa osada hutnicza, górnicza i fabryczna. Najumiejętniej urządzona i najeżona kominami. Osada wielce schludna i rozwijająca się bardzo szybko.
Nieźle, a skąd ta notatka?
Ze słownika geograficznego Królestwa Polskiego i innych krajów słowiańskich.
Bardzo się miło z paniami rozmawia, ale czas, czas nam się skończył i pora się żegnać.